Cześć, witam Was, to ja, Stalin Gaming, witam Was po mega długiej przerwie, po tygodniu w końcu wróciłem i jutro będzie muzyka, gwarantuję Wam. No i dzisiaj będzie film sześć najlepszych przeglądarek dla takich użytkowników mniej zaawansowanych, czyli jeśli pracujecie na swoim komputerze, warto te przeglądarki wytestować. Ja je testowałem i naprawdę jestem dumny z efektów, jestem mega zadowolony, ja powiem, że jestem pod wrażeniem. Pierwsza przeglądarka Opera. Przeglądarka ma nazwę Przeglądarka Opera. W niej mamy dostęp do nowych kontekstów, do komunikatorów Facebook Messenger i WhatsApp. Mamy, możemy powiększać strony. Możemy włączyć funkcję narzędzie dla programistów lub menedżera zadań kart. Możemy też uruchomić nowe okno prywatne. Można też zrobić zrzut z ekranu. I tak wygląda przeglądarka Opera. Ja nie będę em, oceniał tych przeglądarek, tylko mówię tutaj o najlepszych. Ok, słuchajcie, druga przeglądarka to jest przeglądarka Opera G X. Ma ona nazwę przeglądarka Opera G X. I mamy dostęp do G X Corner, czyli do gier. Możemy robić to samo co w tamtej przeglądarce, tylko mamy dostęp do G X Corner, do G X Control, do Twitcha i G X Control. Możemy nałożyć limiter pamię-, danych, które może zużyć Opera. Ja tutaj no niestety nie mam internetu, ale jeśli macie internet, możecie to wytestować. Mam dostęp do natychmiastowego wyszukiwania, do rozszerzeń i do ustawień. No chyba każdy wie o ustawieniach. Możemy sobie dodać ym, Telegrama i V K. V K no nie wiem. Ok, przechodzimy do trzeciej przeglądarki o nazwie Google Chrome. Słuchajcie, no z pierwszej strony jeszcze ym, nie jest to naj... Ym, nie, dobra, przejdźmy do tej przeglądarki. Ok, mamy dostęp do nowego okna incognito. Mamy dostęp do ustawień, powiększeń, ym, możemy mieć narzędzia dla programistów, możemy drukować, znaleźć różne rzeczy.
Możemy też kliknąć przycisk zakładki, nowe okno, możemy włączyć nową kartę. No i tak wygląda przeglądarka. Teraz przechodzimy do czwartej przeglądarki, która ma nazwę Chromium. Na końcu Wam powiem wszystkie nazwy każdej przeglądarki. Jest to, u mnie niestety brakuje kluczy interfejsu Google A P I. Niektóre funkcje Chromium wtedy będą włączone. Jest to u mnie starsza wersja i ładnie wygląda. Nie korzystałem z tego za dużo, ale naprawdę de mega fajna. Dobra przeglądarka, jeśli naprawdę Was ciągnie na retro, to myślę, że warto ją pobrać. Piątą przeglądarką jest to Brave. Przeglądarka skrywa sobie mega dużo fajnych rzeczy. Blokuje przegląd-, cały spam reklamowy. I co jeszcze robi? Słuchajcie, blok-, nie tylko blokuje cały spam reklamowy, mamy też opcję New Tab, New Window, New Private Window, New Private Window with Tor. Jak widać, mamy tu Print, Find, More Tools, Settings, Report a Broken Site, About Brave, Exit. Jest to dla mnie mega fajna przeglądarka i ja Wam polecam. Jeśli macie przeglądarkę o nazwie CCleaner, no to nie, ym, CCleanera, no i chcecie mieć ym, przeglądarkę CCleaner Browser, nie ma problemu. Oto przeglądarka CCleaner Browser. Do każdego będziecie mieli linka w opisie, do każdej przeglądarki, aby ją sobie pobrać i zainstalować. Naprawdę gwarantuję Wam, będzie link. No i tutaj naprawdę jest... Nie testowałem jej za dużo, ale z tego co wiem, jest oparta na Operze. Ym, tak wyczytałem. Ochrona przed phishingiem, ochrona przed śledzeniem. Nigdy tego nie testowałem. Webcam Guard, menedżery haseł, blokada rozszerzeń, bo nie lubię rozszerzeń. Jeśli przeglądarka ma wbudowane, no to jak najbardziej korzystam, ale jeśli no można sobie dodać, no to tak średnio. Okej, to były wszystkie przeglądarki. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Jeszcze raz Was witam, w końcu wróciłem, słuchajcie, no nie dostałem żadnego bana, była ale po prostu lekka przerwa. No, <laughs> tak szybko lecą te dni, że nie zdążyłem normalnie Wam nagrać filmu. Więc wiecie, hejka!